Gliwice dołączają do miast pomagających przedsiębiorcom w walce ze skutkami epidemii koronawirusa. O ile jednak okoliczne miasta umarzają czynsz za lokale użytkowe należące do nich nawet w całości, to w Gliwicach umorzenie nie może przekroczyć osiemdziesięciu jeden i trzech dziesiątych procent należności.
My też zwalniamy w, całkowicie należność wobec miasta, natomiast zgodnie z przepisami niestety rząd nie zrezygnował z pobierania V A T u od takich zwolnień. Więc w sytuacji, w której my umarzamy należność za czynsz, to, my musi, to miasto musi odprowadzić V A T od tej czynności, co jest, pozostaje to bez komentarza po prostu, tak? Natomiast no, takie są przepisy, więc podjęto, podjęliśmy tutaj w Gliwicach decyzję, że zwalniamy z całości należności wobec miasta, natomiast no, ten V A T niestety będziemy musieli odprowadzić, więc, więc dlatego to zwolnienie do osiemdziesięciu jeden przecinek trzy procent.
By ta forma pomocy weszła w życie, musi jeszcze zyskać poparcie radnych. Podobne zwolnienia przewiduje także katowicki pakiet przedsiębiorcy, chociaż tutaj podejście do tematu V A T u jest zgoła odmienne.
Warto tutaj podkreślić, że w Katowicach traktujemy to jako swoisty rabat, czyli mówiąc w uproszczeniu, jeżeli przedsiębiorca jest zwolniony na czas epidemii sto procent z czynszu, nadal ponosi koszty w tej chwili mediów, także ten V A T jest odprowadzany, natomiast jest on odprowadzany za media.
Opłaty na poczet V A T u od przedsiębiorców nie zamierzają pobierać także w Zabrzu, chociaż tu także dla najemców prowadzących w gminnych lokalach działalność o charakterze usługowym, gastronomicznym lub handlowym wprowadzono możliwość uzyskania zwolnienia z opłat czynszu.
Podatek V A T na pewno zostaje naliczony w momencie, kiedy miasto umarza dług najemców. Jednak w przypadku bieżącej sytuacji mamy do czynienia ze zrezygno-, rezygnacją z pobrania opłaty, w związku z czym mamy nadzieję i tak interpretujemy tę sytuację, że Urząd Skarbowy zgodzi się z nami, aby ten podatek nie był pobierany, ponieważ wystawimy korekty do faktur, które będą opiewać na kwotę zero, zero złotych. W związku z czym podatek V A T od kwoty zero złotej, zero złotych powinien również zero złotych wynieść.
Epidemia koronawirusa to czas nadzwyczajny, wymagający szczególnych rozwiązań. Efekty jednak czasem są takie, jak widać na przykładzie podatku V A T. Jeden przepis, różne interpretacje.